Cześć, dzisiaj opowiem Wam o tym, jak przekazywać klientowi Wasze idee i dlaczego PowerPoint obsysa niczym odkurzacz z Teletubisiów. Zacznijmy od drugiej części. Dlaczego PowerPoint Wam przeszkadza? Patrząc na to zupełnie z zewnątrz, wydaje się, że PowerPoint jest całkiem dobrym narzędziem. Macie pięknie przygotowaną, gotową prezentację zawierającą wszystkie ważne elementy, wykresy, wyniki badań, to, o czym chcecie klientowi mówić. Tylko zobaczcie, jak wygląda wtedy spotkanie. Przychodzicie, podłączacie laptopa, odpalacie rzutnik i gdzie patrzy klient? Na Was? Nie. Patrzy na prezentację. Patrzy na slajdy. Zapamiętuje Was? Nie. Zapamiętuje prezentację. Jeśli prezentacja jest Wam niezbędna do tego, co macie przekazać, to znaczy, że Wasza wiedza jest zbyt mała. Nie marnujcie czasu, który poświęcacie na klepanie w PowerPointa. Zamiast tego pogłębcie Waszą wiedzę. Tak, żeby klient miał 100% pewności, że osoba, która przyszła na spotkanie, jest dokładnie tą, która powinna zająć się projektem. Jeśli klient się do Was odezwał, wysłał Wam brief tego, czego oczekuje, to przychodząc na spotkanie, upewnijcie się, że wypełniacie tę lukę, którą klient próbuje u siebie w firmie zagospodarować. Klientowi czegoś brakuje. Nie ma specjalisty od czegoś, może brakuje mu jakiegoś elementu marketingu. Wy jesteście osobą, która tę lukę wypełni. Nie prezentacja. Pewien znany fizyk powiedział kiedyś, że jeśli nie umiesz czegoś wytłumaczyć w sposób prosty, to znaczy, że się na czymś nie znasz. Więc jeśli do przekazania swojej idei potrzebujesz jednego, drugiego, trzeciego, dziesiątego slajdu, to znaczy, że twoja wiedza jest zbyt mała. Załóżmy, że masz 3 dni na przygotowanie oferty dla klienta. 3 dni, 8 godzin dziennie, mamy 24 godziny. Z mojego doświadczenia przygotowanie prezentacji na PowerPoincie, nawet jeśli mamy dobrze zrobiony template, to jest minimum 4 godziny. 1/6 całego czasu. Te 4 godziny możecie poświęcić na to, żeby pogłębić waszą wiedzę, żeby pomyśleć, jakie pytania może zadać wam klient i przygotować od razu na nie odpowiedzi. Żeby pomyśleć o tym, jakie wy pytania macie dla klienta, tak, żeby inicjatywa w czasie spotkania była po waszej stronie. Żeby klient miał pewność, że jesteście osobą kompetentną i idealną do podjęcia się tych działań, na których klientowi zależy.
PowerPoint odciąga uwagę klienta od Was. Więc jeśli przychodzicie na takie spotkanie, nie strzelajcie sobie w stopę, nie powodujcie, że od razu uwaga klienta pójdzie gdzie indziej. Byłem wielokrotnie świadkiem spotkań, na których osoba przedstawiająca ofertę odpalała prezentację i na etapie trzeciego, czwartego slajdu przedstawiciele klienta zaczęli zerkać na smartfony. Na etapie siódmego, ósmego, dziesiątego slajdu już całkiem ostentacyjnie scrollowali Face'a, odpisywali na maile, nawet niektórzy pokazywali sobie coś na tych telefonach. Tak się nie prowadzi spotkania. Wejdźcie na to spotkanie, mając pewność, że wszystko, co macie do powiedzenia, znajduje się w waszej głowie, że posiadacie odpowiedź na wszystkie pytania, które klient może wam zadać, że macie jasno określone, jakie pytania wy chcecie zadać klientowi. I do tego prezentacja nie jest wam do niczego potrzebna. Nie tak dawno dowiedziałem się, że Jeff Bezos, właściciel Amazona, nie dość, że sam nie używa PowerPointa, to jeszcze zabronił używania go swoim pracownikom. Jest to bardzo dobra decyzja, ponieważ dużo lepiej jest, żeby pracownik zwięźle, krótko opisał problem, rozwiązanie, pytania, niż żeby tworzył jakąś głupią prezentację. Tworzycie coś, co ma być laurką, jakimś ubarwieniem spotkania, które wcale tego nie wymaga, jeśli przygotujecie się do niego w odpowiedni sposób. A jak się do niego przygotować? O tym powiemy następnym razem. Trzymajcie się.